Dear Prime Minister, dear Rishi, I am really happy to
Drogi Rishi, bardzo się cieszę, mogąc gościć Ciebie w Warszawie.
have you here today in Warsaw. And thank you for the first part of our meeting with our soldiers and with our good friend Jens Stoltenberg
Dziękuję za pierwsze spotkanie u boku naszych dzielnych żołnierzy i u boku sekretarza generalnego NATO Jensa Stoltenberga dzisiaj rano.
today morning. Rozmawialiśmy i w czasie spotkania w naszej bazie, i w czasie spotkania w cztery oczy tu w kancelarii, przede wszystkim o bezpieczeństwie. O bezpieczeństwie Polski, o bezpieczeństwie Wielkiej Brytanii, o bezpieczeństwie Europy w oczywistym kontekście. Wokół naszych granic panuje wojna i nieprzypadkowo Wielka Brytania, także dzięki osobistemu zaangażowaniu pana premiera Sunaka i Polska, stanowią naprawdę kapitalny przykład dobrej współpracy i koordynacji naszych działań. Jak się Państwo domyślacie, rozmawialiśmy o wzmocnieniu naszej współpracy w tych formatach, w jakich już i Wielka Brytania, i Polska działają w sprawie obronności. Pamiętacie też, ile emocji i dyskusji wzbudziła nasza deklaracja o przystąpieniu Polski do European Sky Shield Initiative. Bardzo się cieszę, że będziemy w tej inicjatywie współpracowali bardziej niż wcześniej z naszymi brytyjskimi przyjaciółmi i partnerami. Podobnie jak już tradycyjnie dobrze współpracujemy i bardzo intensywnie w ramach inicjatywy brytyjskiej Diamond, która także służy naszemu bezpieczeństwu, w tym bezpieczeństwu powietrznemu. Współpraca między Polską a Wielką Brytanią może być tutaj i będzie, jestem o tym przekonany, wzorcowym modelem także dla innych partnerów. Rozmawialiśmy o tym przez dłuższą chwilę także z sekretarzem generalnym NATO i nie ulega wątpliwości, że z tych różnych inicjatyw, w których nasze oba państwa są aktywne, z tych różnych inicjatyw musi natychmiast narodzić się skoordynowana polityka bezpieczeństwa, która obejmie cały kontynent i Wielką Brytanię. I musimy zakończyć, i taka jest nasza wspólna intencja, musimy zakończyć ten czas pewnej konkurencji, współzawodnictwa między różnymi inicjatywami na rzecz obrony Europy, Wielkiej Brytanii Bo to, czego potrzebujemy dzisiaj, nie tylko to, co robimy bardzo dobrze, mówię tu i o sprzęcie brytyjskim i gotowości zaangażowania bezpośredniego Brytyjczyków w obronę naszego nieba, o tym pan premier pewnie jeszcze parę słów powie, ale musimy także skłonić wszystkich naszych partnerów do pełnej koordynacji systemów, sprzętu, polityk bezpieczeństwa, tak żeby no, było coraz więcej skutecznych akcji, a coraz mniej konferencji, słów, formatów i politycznych inicjatyw. Bardzo się cieszę, że znaleźliśmy tutaj absolutnie wspólny język. Wymieniliśmy także nasze doświadczenia i opinie na temat walki z nielegalną migracją. Mamy tutaj zbieżne poglądy i podobną determinację, aby świadomi wszystkich okoliczności, wiemy, jakie to jest trudne, wiemy, jak delikatnej materii dotykamy, ale zadaniem numer jeden każdego rządu, w tym brytyjskiego i polskiego, jest ochrona swoich obywateli, ochrona własnego terytorium, kontrola swojej granicy i ochrona swojej granicy. I tutaj będziemy szukali także wspólnych przedsięwzięć. Ja dziękuję za pełne zrozumienie naszej specyficznej sytuacji granicy z Rosją i Białorusią. Ja też jeszcze w latach, kiedy byłem szefem Rady Europejskiej, dobrze rozumiałem, na czym polega specyfika też brytyjska. Jeśli to są inne typy nielegalnej migracji, ale na końcu konsekwencje są takie same. Także jeszcze raz, Rishi, dziękuję, że także tutaj będziemy mogli ze sobą bardzo intensywnie współpracować. Agenda polsko-brytyjska jest szeroka, długa, moglibyśmy godzinami o tym opowiadać, ale poprzestanę na tym jednym stwierdzeniu. Nasza stara, dobra przyjaźń Wielkiej Brytanii i Polski znajduje potwierdzenie także w naszej współpracy. Jeszcze raz, Rishi, serdeczne dzięki.
Premier Wielkiej Brytanii Rishi Sunak.
Well, Donald, thanks very much. It's great to be here with you. And I've come directly from visiting British troops stationed in northeast Poland, where they serve alongside your Polish armed forces guarding NATO's eastern flank.
Panie Donaldzie, bardzo dziękuję. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być i że mogłem odwiedzić wojska polskie stacjonujące tutaj na flance wschodniej.
And it is a reminder of the incredible strength of our relationship.
Chciałem powiedzieć o niesamowitej sile, jaka cechuje nasze relacje.
We are Sojusznicy na zawsze.
Jesteśmy sojusznikami na zawsze.
I hope I got that right.
Mam nadzieję, że dobrze to
Allies for the long term.
Understandable, yes, okay.
powiedziałem. Dokładnie, sojusznikami na zawsze.
And we will never forget in Britain that it was Polish pilots that gave their lives to protect our country in the Battle of Britain.
I nigdy w Wielkiej Brytanii nie zapomnimy o tym, że to polscy piloci ratowali nasze życie, walcząc na naszym niebie.
And today we're proud to stand together as NATO allies, two of Europe's biggest military powers, two of Ukraine's firmest friends. And Donald, I want to thank you and President Duda for your leadership in supporting Ukraine.
Jesteśmy wielkimi potęgami wojskowymi, które pomagają Ukrainie.
We have stood beside them for 2 years, but this is the moment for us militarily to go further.
Od 2 lat pomagamy sąsiadom Polski. Jeśli chodzi o naszą pomoc wojskową, to chcę jeszcze bardziej pomóc.
And today I announced an extra £500 million of additional support to Ukraine to provide more help on the battlefield and defend against the relentless Russian bombardment.
Dlatego dzisiaj powiedziałem o pomocy dodatkowej pół miliona funtów, żebyśmy mogli jeszcze bardziej pomóc finansowanie zakupu sprzętów.
And together I know that we'll call on all our partners To look again at what more they can do. And that now includes acting to unlock Russia's frozen assets, which you and I have discussed.
Mam nadzieję, że to, o czym rozmawialiśmy, czyli o zablokowanych aktywach rosyjskich, że również kapitał z tego wykorzystamy.
And I also want to thank you for being so clear-sighted on the rising threats that are facing our continent. And again, on this issue, we're of one mind. Today, I announced a historic uplift in UK defence spending to meet those threats to a new baseline of 2.5% of GDP.
Dzisiaj powiedziałem o tym, że
It's the biggest strengthening of our national defence since the end of the Cold War, because it's time for us to rearm.
2,5% produktu krajowego brutto Wielkiej Brytanii będzie wyznaczane na obronność.
And across Europe, I think Poland and the UK are part of a growing wave of countries that are taking greater responsibility for our collective security.
To jest historycznie rekordowa wartość. I między Polską a Wielką Brytanią jest wielka więź, która buduje bezpieczeństwo w tej sytuacji.
Poland spending more of its GDP on defence than any NATO ally in Europe. And with today's announcement, the UK will be spending more in cash terms than any NATO ally in Europe.
Polska wydaje najwięcej na bezpieczeństwo ze wszystkich sojuszników NATO.
And together, we are both firing up our defence industrial capacity.
I wspólnie
We're building new frigates here in Poland.
rozmawialiśmy również o możliwościach przemysłu zbrojeniowego.
And as you said, we're delivering a next-generation air defence system to help defend your skies.
Budujemy fregaty oraz nowy system obronny, który będzie bronił przestrzeni powietrznej nad Polską.
And as a result of our conversations, I'm pleased to say we will strengthen our cooperation in all the different formats so that we can work together on this crucial issue of air defence.
Tak jak powiedziałem, wzmocnimy naszą współpracę we wszystkich formatach po to, żebyśmy mogli współpracować nad najważniejszymi aspektami obrony powietrznej.
I can also announce that next year we will be deploying RAF Typhoons here as well, emphasizing how important you take this issue, and we want to help police Poland's skies.
Będziemy również, przywieziemy tutaj również rafy Tajfun, czyli myśliwce, które będą patrolować polską przestrzeń powietrzną, wspierać Polskę i my się do tego przyczynimy.
Air defence is critical, and the UK wants to support Poland and work closely with you to do that. We're also deploying over 16,000 troops here as part of the NATO exercise Steadfast Defender.
Również chcemy 16 tysięcy wojsk przysłać w ramach wsparcia Wielkiej Brytanii, dlatego, bo wiemy, że Polska jest w sercu zapewnienia bezpieczeństwa całej Europie.
So I'm proud that the UK is a partner of Poland and remains at the heart of European security, because that's good for our shared security and it's also good for our prosperity. I was pleased to note that our trade has doubled over the last few years, reaching now £30 billion.
Bardzo się cieszę, że nasze stosunki handlowe zostały podwojone i osiągnęły wartość 30 miliardów funtów.
UK firms are investing a lot in Poland, in defence, in healthcare, infrastructure, and again, today we talked about deepening our energy partnership.
Brytyjczycy inwestują w Polsce w różnych sektorach.
And I'm glad that we've tripled UK export finance, support for Polish companies to buy goods and services from the UK from 5 billion to £15 billion of financial support.
Również rozmawialiśmy o naszej współpracy energetycznej. Nasz program UK Export Finance, czyli brytyjski mechanizm wsparcia eksportu, zostanie zwiększony potrójnie z 5 do 15 milionów funtów zostanie przeznaczonych na finansowanie tego mechanizmu, żeby jeszcze bardziej wzmocnić naszą współpracę gospodarczą.
That's the most generous offer we've made to any partner, and again, is demonstration of our close cooperation. And as you said, we're also working together to tackle illegal migration, which Putin and Lukashenko have sought to weaponize.
Również rozmawialiśmy o nielegalnej migracji, którą Putin i Łukaszenko rozpoczęli.
And that's why we sent our Royal Engineers here last year to help secure your border, and why we're joining forces with others across Europe to smash the trafficking gangs.
Tak jak w zeszłym roku mówiłem, pomagamy, tak jak wtedy pomagaliśmy chronić wschodnią granicę, żeby przeciwstawić się nielegalnym gangom przerzucającym ludzi.
And there is, as you said, so much that unites us. There's an incredible affinity between our peoples, but I know, Donald, from our conversation that we have something else in common, that we are united by our admiration for one of Europe's great leaders.
Mamy coś jeszcze wspólnego.
I'm, of course, talking about Margaret Thatcher. She was the first British Prime Minister to visit Poland back in 1988, but Donald knows that because you were there to meet her at Manx Shipyard.
Łączy nas miłość do Margaret Thatcher. W 1988 roku w zeszłym stuleciu odwiedziła Warszawę Speech during that visit, she described precisely the challenge before us today.
And just to conclude, in a I podsumowując, podczas tamtej wizyty obiecała, że opisała to ryzyko, któremu dzisiaj musimy stawić czoła.
She said, "Experiences teaches us that freedom incurs responsibility."
Powiedziała, że wolność pociąga za sobą odpowiedzialność.
And as ever, she was right. And I'm pleased that together we are meeting that responsibility.
Miała rację i bardzo się cieszę, że my jesteśmy odpowiedzialni za tę sytuację.
Thank you very much.
Bardzo dziękuję.